Czasami mam ochotę na grzyba. Na grzyba czas nie otrudna, bo grzybobranie piękny czas. Na grzyba może iść każdy z nas, każdy z nas, każdy z nas. Zupa grzybowa i sałatka jest zdrowsza niż herbatka. Nic mnie nie zatruje, gdy zupę grzybową ugotuję ją!
Na grzyba czas nie otrudna, bo grzybobranie piękny czas. Piękny czas. Na grzyba może iść każdy z nas. Zupa grzybowa i sałatka jest zdrowsza niż herbatka. Muchomor mnie nie zatruje, gdyż zupę grzybową ugotuje, a borowik tylko motywuje. Grzyb jest dobry.
Bardzo dobry, dobry grzyb jest dobry, grzyb dobry jest sałatkowy, a może zupowy? Dobry grzyb jest dobry, czasem sałatkowy, może być zupowy, a może herbatkowy. Grzyb można jeść na wiele sposobów, głównie grzyba, źle to powiedziałem w sumie, ale dobra. Grzyb jest dobry, grzyb jest dobry, dobry grzyb jest. Można, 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 można go też jeść. Grzyb jest dobry, grzyb jest dobry, dobry grzyb jest. Ale pamiętaj, mały wędrowco, muchomorów, żeby nie jeść. Grzyb jest dobry, grzyb jest dobry, dobry grzyb jest.
Gdy słyszę mnie ochotę na grzyba, czuję się zdrowy jak ryba. Grzyb jest dobry, pamiętaj, mały wędrowniku, nie jedz muchomorów.